Widzisz teraz gaśnicę śniegową, której środkiem gaśniczym jest skroplony dwutlenek węgla. Gaśnica śniegowa używana jest do gaszenia pożarów grupy B, czyli cieczy i materiałów stałych, które topią się pod wpływem wysokiej temperatury. Z odległości minimum 1 metra możemy gasić urządzenia pod napięciem. Działanie gaśnicze polega na znacznym obniżeniu temperatury oraz na zmniejszeniu stężenia procentowego tlenu w powietrzu. Gaśnica ta nie zostawia śladów po użyciu środka gaśniczego, dlatego przydaje się tam, gdzie użycie proszków gaśniczych jest niewskazane. Demonstracja wykorzystania gaśnicy śniegowej. Aby użyć gaśnicy śniegowej, wyciągamy zabezpieczenie, chwytamy za wąż, kierując go na źródło ognia i naciskamy dźwignię. Pamiętajmy, aby gaśnicę używać w pozycji pionowej.